Witajcie, witajcie, z tej strony M4tteo, witam was w kolejnym odcinku z COD Commentary.
Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along if you can.
Pewnie nie będzie się tak nazywać ta seria, pewnie zmienię nazwę, ale okej. Mniejsza. Co w tym odcinku chcę powiedzieć?
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, and my boss keeps telling me to let me oh, just let me oh.
Ogólnie, jak pewnie zauważyliście, trzy poprzednie odcinki mają takie P napisane w nawiasie. Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi. Jeżeli nie widzieliście opisu, no to możecie się tak zastanawiać, o co chodzi. Ogólnie te P to znaczy przedawnione. No i te odcinki są bardzo przedawnione. Ja je nagrywałem w sierpniu, co oznacza, że te filmy ogólnie nie mają jakby tam informacje zawarte w tych filmach totalnie nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, tak jakby, nie? Teraz ogólnie patrząc na czas, nie? Wtedy były to jakby dobre informacje, w tym sierpniu były to potężne informacje, które mogły na pewno się wam przydać, ale teraz to są już nic nie warte, tak szczerze. No nie wiem, tam ja coś tam mówiłem o... To jest coś ciekawe w sumie, bo to jest taki fajny w sumie taki cofacz czasu, tak jakby. Tam ja tam mówię coś o zepsutej myszce, ja sobie teraz tak przypominam. Kurde, rzeczywiście miałem zepsutą myszkę. No bo no teraz nie mam tej myszki, nie? Już się zepsuła totalnie, ale wtedy tam mówiłem coś o jakimś tym przycisku, który wypadł z tej myszki. Teraz sobie tak przypominam. Rzeczywiście takie coś było, nie? I to jest mega fajne. No i co? No jeszcze bym chciał wam powiedzieć, dlaczego to w ogóle teraz wstawiam. No, po prostu to się kisiło na moim dysku i nie wiedziałem, co z tym za bardzo zrobić, co nie? A teraz ja i Fifi nagraliśmy takie odcinki trochę takie bez montażu, więc czemu sobie tego nie wstawić, nie? Jak i tak teraz nie będzie to jakby odstawać trochę. No bo jakbym wstawił takie odcinki dosłownie po odcinku z GTA 5, który był cały montowany, to nie wiem, czy to tak... No nie wiem, czy by tak fajnie wyglądało, nie? No to też o estetykę trochę chodzi, nie? Jakby odcinki niezmontowane powinny być obok niezmontowanych, znaczy właśnie niezmontowanych, nie? Takie longi powinny być obok longów, a jeżeli chcesz stworzyć jakąś serię z montażem, no to najlepiej jakiś odcinek informacyjny czy cokolwiek, nie wiem. No sorry, jakby ja to nagrywam prawie o 00. Czemu? Bo no jutro musi być odcinek. Pewnie teraz widzicie to odcinek o godzinie, o której bym to wstawił, nie wiem, o 15:30 powiedzmy, coś w tym stylu, czyli za 30 minut wstawi się odcinek z Fifim i zobaczycie, o jaką misterną serię chodzi. No bo się wygadałem już, no to już wiecie, o co chodzi. No cóż, dobra, no i co bym chciał jeszcze wam przekazać? Chyba nic aż tak za bardzo, nie? O tym powiedziałem, o tym powiedziałem, no chyba wszystko git. Dobra. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, którego pewnie obejrzyliście do końca, albo sobie posłuchaliście go, bo to jest też forma podcastu. Dobra, ja już nie będę tutaj mówił, bo śpieszę się do spania, jutro praca, jeszcze muszę zmontować ten odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i elo elo!